Jak bardzo ciebie denerwuje to, że teraz niektórzy aktorzy mówią, że film nie jest zgodny z ich wartościami, że wydzwanialiście do tych aktorów. Chodzi mi tutaj głównie o Amę, bo Ama ostatnio udzieliła wywiadu i mówiła, że na początku się nie zgodziła. Tutaj okazuje się, że jakaś e, inna osoba mówi, że mm, cieszy się, że nie zagrała w twoim filmie. Czy ty się spodziewałaś wtedy, że teraz tak e, to może wyglądać? Chyba Michele tylko nie marudzi.
Absolutnie. Michele, Simone, Magda Lamparska. Ostatnio rozmawiałam z Magdaleną na ten temat parę dni temu i powiedziała mi, wiesz co, chciałabym ci podziękować, mówię, bo nigdy ci nie dziękowałam za to, że e, jako jedna z niewielu nigdy nie powiedziałaś złego słowa na tą produkcję. Ona powiedziała, wiesz co, bo ja nigdy nie mówię, Magda ma ogromną klasę, ogromną, to jako człowiek i jako aktorka. Ona mówi, razem budowaliśmy ten projekt i ja mówię, jestem bardzo wdzięczna, że ja w nim zagrałam. Ja mówię, ja ci za to dziękuję. Ona mówi, a ja dziękuję tobie. I to jest okej, bo to jest projekt filmowy, wiesz, to nie jest, ty nie masz przyjąć mojej filozofii życia albo filozofii życia trzysta sześćdziesiąt pięć, nie. Poszłaś do pracy, zgodziłaś się na tą pracę, nagle się okazuje, że wszystkich musieliśmy prosić. Jest to dla mnie odrobinę zaskakujące, bo nie przypominam sobie takich sytuacji, ale może ja mam po prostu kłopoty z pamięcią. A
A to prawda, że Ama się nie zgodziła od razu?
ja nie przypominam sobie tego, ale to było lat temu sześć, więc być może, że po prostu mam kłopoty z pamięcią. Jeśli chodzi natomiast o aktorów, którzy, wiesz, właśnie albo żałują, albo mówią, o, miałem czutkę. No tak, no miałeś czutkę, no nie zagrałeś, no jak widać przykład Michele Morrone, ochroniło cię to przed tym, że nie zdobyłeś międzynarodowej sławy, nie grasz teraz, on teraz akurat u Guya Ritchiego gra w nowej wersji Gentlemanów i z Anthony Hopkinsem wiem, że kręci film, także gratulacje dla tych wszystkich osób, że, że wam, że nie skończyliście jak Michele Morrone po prostu, bo to jest to, co ja ostatnio powiedziałam na swoich social mediach. Jest dwóch wielkich wygranych projektu trzysta sześćdziesiąt pięć. Jednym z nich jest Michele Morrone, niezaprzeczalnie międzynarodowa gwiazda w tym momencie, dzięki trzysta sześćdziesiąt pięć, a drugim jestem ja, bo moje książki są w stu dwóch krajach na całym świecie i cały czas płynie hajs.
Ostatnie pytanie, wyjaśnijmy może widzom. Czy między tobą a Anną Marią Sieklucką jest jakaś spina?
Absolutnie. Ostatnio mi w ogóle napisała, że cudownie mi w tych włosach, a ja jej odpisałam, no nie będę ukrywać, że trochę zainspirowałam się tobą sprzed paru miesięcy, bo wyglądała naprawdę sztos w tych krótkich włosach. Więc nie, absolutnie, gdzie?
Czyli ty też tych jej słów nie bierzesz do siebie?
Wiesz co, ja ich nie biorę do siebie, ona myślę, że się nawet nie zastanawia nad tym, kiedy je wypowiada, że autor może wziąć je do siebie. Osobiście wisi mi to kilogramem kitu, co mówi ona, co mówi pani Ewa Kasprzyk i tak dalej. Ja Uwielbiam wszystkich moich aktorów, jestem im niezwykle wdzięczna, bo każdy wniósł to, co mógł do tej postaci i gdyby ktokolwiek, ktokolwiek był wymieniony albo inny, to ten sukces być może nie byłby taki duży, więc ja ze swojej strony jestem im wdzięczna. A to, co oni sobie myślą? Jeżeli lubią taplać się w żalu albo na przykład w niechęci, albo na przykład w, jakby to nazwać, nie poczucie winy, tylko takie poczucie zaszufladkowania. Sorry, no Dakota Johnson na przykład, która zagrała w Greyu, zagrała jeszcze w bardzo wielu innych produkcjach. Jakoś nikt jej nie zaszufladkował i ona się jakoś tak nie czuje i nigdy nie słyszałam w wywiadzie, żeby złe słowo powiedziała na tą produkcję. Także rozumiem, że Anna Maria chce się odciąć, ale mimo wszystko wciąż jest to największy hit w jej karierze. I chcieć się od tego odcinać, no dla mnie to jest kropka.